Okej, moi drodzy, wracamy do słonecznej Tajlandii na wakacje z naszymi bogatymi dziwakami. Odcinek 3 i 4. Więc tak, pierwsza rzecz, do której muszę się odnieść, to fakt, że jest trochę zarzutów względem tego sezonu. Jedni go kochają, drudzy mówią, że jest nudny. Mi się pierwsze dwa odcinki podobały, to był dopiero wstęp, ale teraz muszę powiedzieć, że odcinek trzeci rzeczywiście uważam za trochę gorszy, czwarty już lepszy. Po trzecim myślałem sobie, minęła godzina, niewiele się wydarzyło. Po czwartym myślałem sobie, okej, śmiałem się wielokrotnie, podobały mi się niektóre sytuacje, chcę więcej, ale zgodzę się na poziomie tych czterech odcinków, że jest trochę to poniżej poziomu sezonu pierwszego i drugiego, ale to jest takie, wiecie, malutkie moje czepianie się, wciąż się świetnie bawię, bo sedno jest zachowane. Mamy tych dziwnych, ciekawych bohaterów w pięknej scenerii, mówiąc też pięknej scenerii, mam na myśli, jest to audiowizualnie zajebiście zrobione, więc przyjemnie mi się po prostu ogląda. Natomiast zgadzam się, że no niektóre wątki póki co jeszcze się gdzieś tam ślimaczą, no bo widzimy, że od trzech odcinków Belinda tak naprawdę po prostu nie może sobie przypomnieć, skąd zna Grega i w czwartym odcinku wreszcie ma jakiś taki, wiecie, lampka się zapala i go googluje i patrzy, że Tania nie żyje, ma ten moment na zasadzie motherfucker, <laughs> jakże fajny, gdzie łączy kropki, że coś jest nie tak, a w ogóle to Tania nie żyje. No Tania ją źle potraktowała, no ale wiecie, śmierci jej nie życzyła, że tam jakaś parę osób zginęło i nie ma świadków i tak dalej. Więc dla przykładu, no ten wątek od trzech odcinków stał w jednym miejscu. Jest to dosyć realistyczne, że nie mogła sobie przypomnieć, ale niewiele się z nią wydarzyło tak naprawdę. Więc oczywiście dopiero teraz ten wątek na dobre ruszy, ponieważ on też się kapnął, że ona się kapnęła, albo przynajmniej tak coś podejrzewa, no bo wcześniej, wiadomo, zagadała do niego, wiedział, że prędzej czy później go skojarzy. Notabene, zakładając, że się ja sprawdzałem, Tajlandia ma ekstradycję do Stanów, nie, do Włoch chyba nie ma, więc nie wiem, czy go tam szuka włoska policja, ale Tania była amerykańską obywatelką, jak to tam działa w prawie międzynarodowym, nie mam pewności. Ale jedno jest pewne, no chłop się nie ukrywa zbyt dobrze, biorąc pod uwagę, że właśnie siedzi w White Lotosie, tak? Znaczy tam gdzieś niby obok, ale generalnie rozpoznała go inna pracownica White Lotosu, potencjalnie mogliby inni klienci, tak? To jest z firmy, no w końcu był ich klientem, więc nie wiem, może się czepiam, no on też nie jest jakimś mistrzem zbrodni, ale powiedzmy, że nie jest to najlepsze ukrycie się. No i on na koniec też ją googluje, więc sprawdza. Widzimy na zdjęciu jej syna, notabene, jak ona już rozmawiała tam czwarty raz z tym synem, jak to fajnie, że przyjeżdżasz, to tak skojarzyłem, że to jest ten chłopak z pierwszego odcinka, co jakby zaczynamy sezon przyszłości w trakcie jakiejś tam strzelaniny. W tej chwili oczywiście serial sugeruje nam, i myślę, że jest to tak zwany red herring, że no to właśnie będzie zamach na Belindę zrobiony przez Grega. Prediction oczywiście robię przeciwny, to znaczy pewnie to będzie zupełnie co innego, albo jacyś ci gangsterzy, co tam wcześniej okradali sklepik, albo jakiś przypadek, albo nasz ochroniarz, nie wiem, strzelający w powietrze, bo mu złamała serce jego przepiękna Mook.
Coś, prawda, coś innego, no oczywiście Jason Isaacs jako postać, który po prostu jest załamany, bo wszystko straci, pójdzie do więzienia i tak dalej. Jakby cokolwiek, wiecie, z tych wspomnianych przeze mnie rzeczy, myślę, że to nie chodzi o Grega i Belindę akurat, bo to byłoby zbyt oczywiste. Myślę, że robią red herring, czyli taki fałszywy trop. No ale właśnie, na przestrzeni tych dwóch odcinków, no dla mnie najlepszym, najlepszym bohaterem i sytuacją, w ogóle całą jakby, wiecie, długotrwającą sekwencją przez te odcinki jest oczywiście Jason Isaacs ze swoim kryzysem. By the way, w poprzednim odcinku oczywiście popełniłem, nie wiem, czy to się zalicza jako czeski błąd, ale powiedziałem Oscar Isaac, Jason Isaacs, tak, ten z Helikopter w ogniu, z nie Władcy Pierścieni, <laughs> tak, Elijah Wood, nie? To tak szedł teraz, błąd za błędem. Chciałem powiedzieć z Harry'ego Pottera, tak, Lucius Malfoy i wielu, wielu innych filmów. W ogóle fantastyczny aktor brytyjski, tutaj gra amerykańskiego skurczysyna, jakiegoś biznesmena, który robił przekręty i teraz wszystko stracił. W ciągu tych dwóch odcinków najpierw, no, uwielbiam te wszystkie w ogóle, wiecie, czy komediowe, czy trochę dramatyczne sceny, gdzie no my wiemy, o co chodzi, a rodzinka nie wie, więc on musi udawać. Wynika z tego mnóstwo komedii, mnóstwo dwuznacznych tekstów. No sam fakt, że każe im w końcu zebrać te telefony, oddać tej dziewczynie w hotelu i oni patrzą na zasadzie, o tato, wreszcie się przekonałeś do wakacji, podczas gdy on po prostu nie chce odbierać telefonów, bo tam po prostu wszyscy go męczą i nie daje mu to spać i myśleć i tak dalej. Ja sobie nie wyobrażam, jakby, mimo że chłop jest jakimś zapewne skurczysynem, który robił jakieś mocne przekręty i należy mu się pewnie więzienie, bo to nie brzmi to jak jakieś, wiecie, lekkie tam coś gdzieś na podatkach, to nie, to brzmi, jakby on tam jakieś, no, nie pamiętam dokładnie, co mówili, ale brzmi, jakby jakieś mocne przekręty robił, jakiś po prostu skurwysyński biznes, więc nie wiem, czy powinniśmy mu współczuć, no ale ciężko mu nie współczuć w sytuacji, w której po prostu no nie ma chłop życia i wakacji i w ogóle przyszłości i rodzina jeszcze nie wie, a się dowie. Więc te telefony to jest jedno, ale wszystkie te sekwencje, gdzie padają jakieś dwuznaczne teksty, jak w czwartym odcinku gada z tym Australijczykiem na łódce, jachcie, przepraszam, na łódce, no nie, na łódkę to ja mogę popłynąć. <laughs> Na Mazurach. I między innymi pada tam takie zdanie, jak on mówi, że moi rodzice nie żyją, no, dzięki Bogu. <laughs> I tamten patrzy tak, what the fuck? A oczywiście chwilę wcześniej mówił, że mój dziadek był jakimś tam gubernatorem Karoliny Północnej chyba, czy coś. Mój ojciec był bardzo, bardzo, bardzo dobrym biznesmenem, który odniósł ogromny sukces. On oczywiście w swojej głowie mam na myśli, że dzięki Bogu, że nie dożyją jego upadku. To jest trochę, wracamy do Gry o Tron, tak, daję to porównanie. Tywin Lannister i jego legacy i ten jego wnuk, który mówi, Boże, dobrze, że Tywin tego nie widzi, że rodzina nam upadnie, nie, że ród Lannisterów przegrał. To jest mniej więcej coś w tym stylu i dużo takich dwuznacznych tekstów wychodzi. Albo jak przytula córkę i mówi, że ją kocha i jest taki, wiecie, no w zasadzie jakieś ostatnie, wiecie, może się już nigdy nie zobaczą, bo pójdzie siedzieć, bo ona go znienawidzi, a on tak zaczyna doceniać jakieś codzienne życie, wiecie co chodzi, tak zaczyna patrzeć poza dolarówki na, o mój Boże, stracę nawet rodzinę, nie? Także to jest ciekawe, bo odnajduje on też, może on odnajdzie w sobie człowieczeństwo dzięki temu, bo wcześniej na pewno był jednak trochę sukinsynem, chociaż no, Stara się być normalnym ojcem, tak? Poza pokazywaniem swojego krocza dzieciakom. No i oczywiście to wszystko ten wątek, że matce ten lorazepam, tak, to benzo ukradł te leki, najpierw trochę podbierał, potem całkowicie ukradł. Złoto, sam fakt, jak on taki trochę na haju gdzieś tam leży, ale też w ogóle wiecie, no cała jakby po prostu komediowość tej sytuacji, że on robi co może, żeby przetrwać. I oczywiście ta żona, no świetna rola, muszę sprawdzić, jak ta aktorka gada normalnie, bo nie pamiętam. Ale tutaj z tym przeciągniętym południowym akcentem, takim zaciągającym, taki ten southern draw, nie? Ma po prostu fantastycznie się słucha, jak jest odklejona, <laughs> jednocześnie ewidentnie uzależniona od tych leków, które no ona chyba nie stosuje doraźnie, bo ma stres. Ona chyba stosuje po prostu od rana do śniadania, nie? Więc oczywiście będziemy mieć w przyszłym odcinku, jak on jej ukradł te tabletki, zjazd. Będzie tragedia, będzie po prostu wojna. Także nie mogę się doczekać, bo to na pewno będzie też jakoś tam komediowo pokazane, gdy, wiecie, jest pompowany balonik. Balonik, który w końcu musi pęknąć, oni wszyscy muszą czy poznać trochę prawdy o nim i jego robocie i tak dalej, ale no wszystko musi zacząć pękać, w sensie, że te uśmiechy, ta fasada musi zejść na rzecz <laughs> jakiejś rozpierduchy, kłótni i horroru wakacyjnego, nie? Może też Jason Isaacs, znaczy jego postać, oczywiście nie pamiętam imion niestety jeszcze, może skończyć z córką, bo córka mówi, że chce tutaj zostać, na jakiś tam, nie wiem, roczny kurs czy coś tam, prawda, w tej Tajlandii robić. I może to jest dla niego właśnie droga, że zostanie ze swoją kochaną córką, ukrywając się jak Grek i reszta tych jakichś łysych biznesmenów tutaj. Także zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. No oczywiście jak odbiera on telefon, to mu mówią, że jesteś zrujnowany. W zasadzie to już pewnie twoje konta są zajęte. Co mnie ciekawi w ogóle, bo rozumiem, że no pobyt w tym White Lotosie jest opłacony, ale chyba za te żarcia się płaci, albo tak na zasadzie do rachunku wam dopisują, więc jest szansa, że on na koniec tych wakacji nawet nie będzie miał jak zapłacić. Ja już nawet nie mówię o tym napiwku dla tej dziewczyny, że on tam mówił, że spokojnie, spokojnie, będzie duży napiwek, nie? Także w ogóle jestem ciekaw, jak oni wrócą, jak to... <laughs> On jest w takiej dupie. No i w międzyczasie rozwija się wątek postaci Waltona Gogginsa ze swoją dziewczyną. W trzecim odcinku taka kluczowa sytuacja z nimi to było to, że poszli na ten pokaz jakichś tam węży, tak, jakiejś kobry. Trochę to było przewidywalne, tak mówię, okej, jemu coś odwali, bo był na haju i zacznie je wypuszczać, ale było to trochę durne. Mam wrażenie, że to by lepiej zadziałało, jakby to było w jakimś późniejszym odcinku. Znowu tak na zasadzie pęknięcia balonika, a nie, że on tak tam trzeci dzień jest i od razu wypuszcza te kobry. Ale jest to nawet fajny pomysł, oczywiście no ją musiał wąż dziabnąć, po czym ona jakimś cudem w ogóle żyje i tam plasterek jej przylepili. No rozumiem, że tam po prostu w miejscowych szpitalach jakby to jest dla nich, wiecie, jak dla naszego internisty przeziębienie na jesieni. No rozumiem, co trzeba robić i po prostu coś jej tam podali i ona żyje, ale <laughs> mówię, ten pierwszy moment taki <gasps> mówię, Czy ona umrze? Bo sami mówili, że to są węże typu tam 30 minut i ciebie nie ma. No ja się nie znam na jadowitości, ale to nie był nasz, wiecie, to nie był zaskroniec, tak? <laughs> Także no okej, dobra, ale przeżyła. W czwartym odcinku znowuż rozwija się mega ten wątek, to znaczy wyjawia nam i nam, i tej swojej dziewczynie, po co tak naprawdę tam jest. I ja przy pierwszych dwóch zgadywałem, że on jest jakimś płatnym mordercą, że chce tamtego typa zabić. Jak już oglądałem trzeci i sobie tak z moją Asią oglądaliśmy razem, rozkminialiśmy, to mówię, nie, no dobra, to jest ewidentnie coś z tym ojcem, bo tam było wyraźnie ten wątek ojca poruszony i jakby przedstawiają nam to tak już zgodnie z takimi, powiedzmy, przewidywaniami, że tamten koleś zabił jego ojca. I dobrze myślałem, że jest jakaś forma zemsty, tak? Tylko no nie jest płatnym mordercą, tylko chodzi o sprawę osobistą, it's personal. Natomiast ja teraz przewiduję, to jest mój twist, znaczy moje prediction, czy przewidywanie na twist, to będzie Gwiezdne Wojny, Imperium kontratakuje Darth Vader, to znaczy, bo to jest sytuacja, w której on ojca nie znał, jakby nie wie tak naprawdę, że tamten koleś go zabił, to matka mu powiedziała, że jego ojciec robił wspaniałe rzeczy w Tajlandii, chciał pomagać ludziom, a tamten zły biznesmen ze Stanów go zabił i tam został, nie? No trochę Darth Vader, no nie? Na zasadzie Darth Vader killed your father, nie? Twój ojciec, w sensie tamten ziomek zabił twojego ojca, a tak naprawdę to on, to pewnie ojciec był skurwysynem i wyjechał i on porzucił, ona powiedziała, nie żyje, zabił go, prawda? Anakina zabił Darth Vader, nie? Także to jest mój prediction, mogę się mylić. Oczywiście jestem ciekaw, w którą stronę to pójdzie, no bo no jeśli on go rzeczywiście spotka i zabije, czy coś w tym stylu, jeśli to się okaże, że to po prostu zemsta, to byłoby zbyt proste jak na ten serial oczywiście. Tutaj oni lubią wchodzić w ironię, w jakieś, wiecie, paradoksy, tak? Właśnie jakieś takie twisty i jakieś nieoczywiste rozwiązania, i szczególnie takie eskalujące, albo czasem deeskalujące. On myśli, że zamorduje, a może się dogadają po prostu, tak? Natomiast, no jeśli by go zabił, wszyscy wiedzą, jakby pomijając tą jego dziewczynę, nawet jak go nie wyda, no to przecież przyjechał w to miejsce, jakby jest mnóstwo świadków, potem pojechał do Bangkoku, jakby podejrzewam, że nie jest jakimś mistrzem zbrodni, jak rozumiem, no bo nie jest płatnym mordercą, tak jak może podejrzewałem. No, nie widzę na niego innego rozwiązania jak śmierć w tajlandzkim więzieniu, więc no nie brzmi to zbyt dobrze. Nie, że byłem, ale raczej bym nie chciał. Na pewno nie jest to Szwecja, czy tam jakiś, wiecie, kraj zachodu, jeśli chodzi o więzienie. A zresztą w ogóle na jakieś dożywocie w więzieniu za taką zemstę za ojca, którego nigdy nie znał. Ten. Rozumiem oczywiście uczucia, ale ja bym mu proponował jednak terapię. <laughs> No, co tak... I tak naprawdę no to są dwa takie wątki, które najbardziej mnie bawią. Greg i Belinda jeszcze gdzieś tam, prawda, dopiero będą ciekawym wątkiem. W sensie to co się między nimi wydarzy. No i jeszcze mamy, no bo ten, wiecie, ten ochroniarz, co podrywa tą Mook i tam myślał, że go zwolnią, a zamiast tego dali mu pistolet, co znowu jest bardzo White Lotusowe, czyli jakby coś się wydarzy złego z tym pistoletem, albo właśnie zostanie bohaterem, no muszą w którąś stronę wybrać. Albo mu ktoś ukradnie, tak, i będzie strzelał, właśnie zobaczymy. Natomiast no jest jeszcze wątek tych trzech koleżanek, które się obgadywały i no w trzecim odcinku trochę więcej się obgadywały, w czwartym tutaj kluczem było ta, że chciały poimprezować, ta jedna wpadła na pomysł, a ten rosyjski, prawda, masażysta najpierw je wysłał do jakiegoś domu starców, znaczy hotelu takiego hotelu starców, wiecie, o co chodzi, nie? Po czym wysłał je na jakąś ulicę, gdzie zostały całe mokre i dopiero potem, w sensie była jakaś bitwa na pistolety wodne, spoko. Nie do końca rozumiem jego motywację, bo potem rzeczywiście wziął jakichś ziomków i razem imprezują, co notabene nawet wszystko wygląda tak bardzo... <laughs> Nie ufam tej sytuacji, powiedzmy, nie ufam temu ziomkowi, ale zastanawiałem się, czy on naprawdę robi je po prostu w wała, tak? Jakby, bo go trochę męczą i podrywają i jemu się to nudzi, że jest podrywany przez laski w hotelu, którym się wydaje, że wszystko mogą. Czy nie wiedział, że wysłał je tam do tych starców, do jakiegoś takiego hotelu dla starców? Ja nie wiem, trochę ten wątek jest taki właśnie, wiecie, no trochę się uśmiałem, no slapstickowy humor, strzelają w nie z pistoletów na wodę, ale jakoś specjalnie tam nie było to aż tak super śmieszne. Znowu w tym wątku jest dużo, jakby chyba klucz tego wątku to są te takie nieprzyjemne konwersacje, tak? Znaczy ta jedna mieszka w Teksasie, te dwie zakładają oczywiście, że jest demokratką, jak wszystkie takie młode, wykształcone kobiety, które są tam w jakimś biznesie, w jakichś tam mediach czy czymś. A ona mówi, no chodzimy do kościoła. A ona, o, to ciężko ci będzie dogadać z miejscowymi republikanami, nie? A ona nie, czemu? To są bardzo dobre rodziny, więc mamy po prostu rozmowę polityczną, i wiecie, Polak, poznajcie kogoś nowego i mówicie, no kurwa, ten PiS, a on, nie, PiS nie jest taki zły. Albo na odwrót, bo to nieważne, nie chodzi o to, w którą stronę, nie? Ale <laughs> wiecie, robi się trochę niezręcznie, nie? Szczególnie, że to są dziewczyny, bo faceci to by sobie zaraz dali w ryj i tam się przekonywali całą noc waląc wódę, aż by usnęli w swoich ramionach, a one to zaraz tam zmieniają temat i a okej, dobra, to fajnie, uuu, jaka ładna palma. <laughs> Także wiecie, jest bardziej taka niezręczność, która znowu jest pompowany balonik, że prędzej czy później w tym sezonie sytuacja między nimi wyeskaluje do jakiejś kłótni, do jakiegoś rzucenia sobie, a ty kłamiesz z mężem, a ty tak naprawdę coś tam, a ciebie nigdy nie lubiłam, a w ogóle to wiedziałam, że nie mogę ci ufać. Prędzej czy później coś takiego będzie musiało się wydarzyć i będą musiały się wszystkie skłócić, albo w drugą stronę, wreszcie sobie powiedzą prawdę i się zakumplują. Ta powie prawdę o pracy, ta o mężu, ta o czymś tam i wiecie, jakby się tak uda im się tak dotrzeć. W sensie nie do czegoś, tylko tak, że się dotrą, nie? Tak jak się mówicie o parach, że się docierają, nie? Zamieszkali razem i się docierają. Zobaczymy, no i tak naprawdę to jest głównie tyle, no bo tam też ta tych Radcliffe'ów rodzinka, że tam ten syn, którego gra młody Schwarzenegger, no wiecie, podrywa laski, próbuje, jest niemiły dla siostry, próbuje zrobić z brata mężczyznę, brat jest trochę taki pomiędzy, no i siostra tam chce jakąś prawdę wyznać, ale okej, trochę tam humoru z tym było związanego, ale jednak myślę, że postać Jasona Isaaca tutaj kradła te sceny, jakby jego dramat, albo w zasadzie komediodramat z naszej perspektywy. No reszta tych bohaterów to tam gdzieś tak się sobie przemyka, więc muszę powiedzieć, że no, ten sezon póki co jest taki w stronę niezło dobry, jak dla mnie niewybitny, ale bez wątpienia chcę oglądać dalej i jakby widzę, że wiecie, na razie mamy opening, mamy wstęp serialu, no pierwsze 4 odcinki chyba z 10, z tego co pamiętam, więc mamy porozrzucane te pionki po szachownicy, czy figury.
Może się z nimi zadziać coś zajebiście ciekawego. Nawet jeśli teraz jest powolnie. Także zobaczymy. No mam nadzieję, że mają fajne pomysły na dalszą część sezonu. Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało, dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.